Nowoczesne osiedle gimnazjalne w Końskich. Mieszkania na sprzedaż w budynku z tego roku w cenie 6600 zł za metr kwadratowy. Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz, telefon 722 012 002. Gmina Końskie zorganizowała konkurs plastyczny dla uczniów szkół podstawowych, którego tematyką był problem zanieczyszczenia powietrza. We wtorek w Bibliotece Publicznej poznaliśmy jego laureatów. Konkurs prowadzony był w szkołach w okresie od 16 listopada do 16 grudnia poprzedniego roku i dedykowany był dla uczniów klas 1-7. W sumie do organizatorów wpłynęło 13 prac.
Głównym celem konkursu było promowanie odnawialnych źródeł energii oraz działań proekologicznych, rozwijanie wrażliwości artystycznej wśród najmłodszych, podnoszenie świadomości ekologicznej, a także zrozumienie konieczności ochrony środowiska w miejscu zamieszkania.
Ogólna tematyka prac musiała nawiązywać do programu Czyste Powietrze. Jury wyłoniło najlepszych w dwóch kategoriach. Wśród uczniów klas 1-3 zwyciężyła Anna Ślusarczyk z Zespołu Placówek Oświatowych w Dziebałtowie. Natomiast wśród uczniów klas 4-7 najlepszą pracę wykonała Anita Słoniewska z Zespołu Placówek w Rogowie. Pełną listę laureatów, a także wyróżnionych znajdziecie w naszym portalu www.tkn24.pl. Podczas podsumowania konkursu kilka słów do jego uczestników skierował burmistrz Krzysztof Obratański, który to wydarzenie objął swoim honorowym patronatem.
Ja wciąż pozostaję pod wrażeniem skuteczności przekazu poprzez dzieci i młodzież idei ochrony środowiska w świecie dorosłych i to skuteczności zilustrowanej bardzo praktycznie. Nie wszyscy dzisiaj pamiętają, ale gmina Końskie w roku 2007 zorganizowała referendum w sprawie gospodarki śmieciowej. Wyprzedzając o 5 lat rozwiązania systemowe przyjęte przez nasze państwo, przez Sejm, zdecydowaliśmy się ubiegać o to, by mieszkańcy powierzyli gminie odpowiedzialność za gospodarkę śmieciową. Referendum się udało, czyli odpowiednia ilość poszła do urn i odpowiedziała tak, jesteśmy za tym, żeby tą gospodarkę śmieciową ucywilizować. I pewnie nie osiągnęlibyśmy takiego sukcesu, gdyby nie akcja edukacyjna, informacyjna prowadzona w naszych szkołach. Wiemy dokładnie, że to dzieci zanosiły do domów informacje, ulotki i przekonywały rodziców, że trzeba koniecznie iść na to referendum, trzeba oddać głos za, dlatego że jeżeli tego nie zrobimy, to śmieci nas zasypią.
Laureaci oraz wyróżnieni otrzymali ciekawe nagrody rzeczowe.